Hejka, dzisiaj gramy w Simsy i tutaj już trochę zbudowałem. Tak mini, mini. Patrzymy. O, dobra. Okej. Teraz zbudujemy drzwi. Mm, weźmiemy ten zakraplacz i ściany w domu będą... Nie wiem w sumie, niech będą takie klasyczne? Nie. O, o co chodzi? To damy takie. Dobra. A w środku będą ściany takie. I to mega dużo budowania będzie. Dobra, idziemy sobie w dół i postawimy te ściany. Okej. I teraz damy okno jakieś takie małe. Nie, wiecie co? Może takie. To jest niby takie klasyczne okno. Trochę zjedziemy. A! Tu już piwnica jest. To wygląda. Nawet nie jest źle. Mm, ale mogło być lepiej. Okej, teraz kolejne okno. I tu nawet może dwa okna. Też nie wiem po co. Mm. Dobra, teraz jakieś drzwi wejściowe. Drzwi wejściowe zrobimy takie. Okej. Tu już jest ściana? Czekajcie. Ja nie wiem, o co chodzi. O, dobra. Mm. Proszę bardzo. Nie jest źle. Teraz tak. Mm, teraz kolejny pokój. Tu będzie salon. Damy drzwi. Takie, jakie drzwi tylko pytanie.
No bo... Czekajcie, jakie ja tu mam drzwi? Ja tu żadnych drzwi nie mam. Mm. Czekajcie. Musimy dać takie drzwi. A tu żadnych drzwi nie mamy do tego. Albo dobra. Weźmiemy młotek i zniszczymy to. I dodamy te drzwi. Okej. To będzie trochę taki skomplikowany dom. Mm. No i dobra. No i teraz kolejny pokój. To niech to będzie jadalnia. Nie, jadalnię już mamy, to teraz gabinet. I weźmiemy taki. Mm, czy jest on ok? Dobra, najwyżej dodamy komputer. Tylko gdzie on może być, ten gabinet? Mm. Pach. Mm. Pach. I kolejne. Nie wiem, czy drzwi już dawać, czy jest sens w ogóle. Mm, dobra, damy jakieś drzwi. Dobra. Teraz jeszcze wejdziemy w zakraplacze. I to jest zakraplacz. I damy takie białe. Mm. No i dobra. I teraz um, zrobimy ściany dookoła. Pach. Żeby zbudować podłogę. Dobra, mamy. I dach, ale na dach mnie już nie stać. Chyba. Chyba. I teraz... A nie, bo dach jest darmowy.
O. Tak, dach jest darmowy. No nie wiem, słuchajcie. Czy jest to fajne? O, poza domem ja chcę mieć coś takiego, no, no niestety. Pokój dla dziecka, no niestety nie stać. Nawet na żadną sypialnię nas nie stać. To wiecie co, ja chyba usunę ten gabinet. Bo ja nie wiem. Kuś fajny to on nie. Bo on mi się do niczego nie przyda. Jejku. Jak coś to komputer, to najwyżej będę mieć w mojej sypialni. Kurczę, tylko teraz tanie, czy to... Czy teraz muszę tu wjechać. No, kurde! Mm. Dobra, i dzięki temu możemy zbudować najzwyklejszą sypialnię. Tutaj. Dobra. No i tak się prezentuje mój domek. Wiem, że okropnie wygląda. Czekajcie. Jednak jeszcze nie. Weźmiemy zakraplacz i damy jakąś podłogę. Taka. Dobra. No i będzie okej. Będzie git, nie? Teraz ściany. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Ściana. Nie będzie mi już stać. Kurczę, nie chciałem tu. No ale dobra, no niech już będzie. Dobra, to słuchajcie, to na tyle odcinków. W tym pa!